Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego net T G kropka P L jest pan Wojciech Lekan z lubelskiego węgla Bogdanka. Czy doświadczenia Bogdanki związane z głębieniem szybów były porównywalne z tym, co działo się kiedyś podczas budowy kopalń na Śląsku?
W części tak, a w większości raczej nie. Napotkaliśmy zupełnie inne warunki górniczo-geologiczne, inne uwarunkowania i to sprawiło nam wiele niespodzianek, chociaż na dzień dzisiejszy szyby są w dobrym stanie i nie widzimy zagrożeń.
Dokuczała Wam kurzawka.
Tak, kurzawka to jest takie przekleństwo, które tam wisi nad nami cały czas, ponieważ ciśnienie w tej warstwie jest nadal niebezpieczne, chociaż horyzont wodny obniżył się w tej warstwie i ciśnienie jest obniżone i na innych już parametrach pracuje na obudowę, a stan obudowy szybu jest, szybu w zasadzie sześciu, jest bardzo dobry.
Czy w tej chwili koledzy ze Śląska, pracownicy przedsiębiorstw zajmującym się głębieniem szybów korzystają z Waszych doświadczeń?
Tak, ostatnio takie były przypadki, że nasze obudowy, konstrukcje nowych obudów, choćby zbiorników retencyjnych, są wykorzystywane przy budowie, przy budowie podobnych konstrukcji na Górnym Śląsku.
Bogdanka ma w zanadrzu jeszcze jakieś plany rozwojowe związane z ekspansją?
Na pewno tak.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Szkoły Eksploatacji Podziemnej i portalu górniczego net T G kropka P L był pan Wojciech Lekan z lubelskiego węgla Bogdanka.
Dziękuję Pani bardzo.